No jestem człowiekiem, to fajne, fajne. Hmm, czy ring regeneratora leczy mnie procentowo? Nie wiem. Bo teraz się leczy na tyle mocno, że nic mi nie robi, kurwa, ta trucizna. Czy ja w ogóle nie mam trucizny? Nie wiem. Ale pad mi się lekko trzęsie, <laughs> jakby. Dziwne są te wibracje w padzie do P S pięć. Chyba zaraz je wyłączę, bo mi się nie podobają, szczerze mówiąc. Nigdy mi się te wibracje w padzie do P S pięć nie podobały. Anyway, mamy to z głowy. Kurwa w końcu. Jezus Maria. Okej. Ja nawet nie chcę tu iść dalej jeszcze. Stwierdziłem przed tym streamem, że zaczęliśmy to miejsce w zeszłym tygodniu i skończymy je jeszcze dzisiaj na sam początek. Ale ja chcę stąd, ja chcę stąd spierdalać. Wibracje do P, pada do P S pięć mają przecież ogrom zastosowań. Ja nie, ja nie wiem jakich, nie ma sensu całkowicie dla mnie. Zero, nul, dzień dobry. Proszę mi naprawić wszystko. Tak, i skończyły mi się trawki te tanie i skończyły mi się trawki te dobre. E, więc kupmy tych tanich w chuj. Czemu nie mogę więcej? Aha, bo mam pięćdziesiąt, tak? Tak? Serio już? Okej. Git, czyli tak, stąd mamy pierwszego bossa załatwionego, stąd mamy pierwsze, cały ten świat mamy zrobiony, nie? Dwójeczka jest skończona. Uuu. Trójeczka nie jest skończona, czwóreczka... Jedynka jest w czwórce zrobiona, tu też jest jedynka, no dobra, to pójdźmy do tych... Do jednego z najładniejszych zonów według mnie w grze. Jest tu ładnie, ale oprócz tego, że jest ładnie, to jest tutaj kurewsko wkurzająco, nie? First try, a czy na samo bossa podejście to było czwarte, nie? Jeśli <laughs> poprzednie można nazwać podejściami. Bo w sumie w żadnym podejściu do niego rzeczywiście nie podszedłem, nie? Zawsze ginęli gdzieś tam z, z boku atakując. Strzelając. Dobra, tu się łuk przyda. Na pewno. To miejsce to jest takie latanie te i we w te non-stop, nie? Ja nie pamiętam dokładnie w, tu, w które w te i w które we w te, ale no będziemy kurwa szukać. Trzeba znaleźć klucz jeden, który wisi na ścianie i wtedy można te drzwi otworzyć. Wydaje się zamknięte. I tak dalej, i tak dalej. Eee, gdzieś tu się jeszcze pana maga ratuje. Mogę otworzyć, ale czy chcę? Dobra, teraz chcę. Nie, nie mogę. E, dobra, latajmy na razie z normalną bronią. Jak trafimy na jednego z najładniejszych przeciwników w grze, to wtedy, o, e, Cthulhu, się przełączymy na łuk. I nawet na ogniste strzały, a nie na zwykłe. No strzelaj! Strzelaj! Co za głupia baba. O, o. Oho. Okej, okej, okej. Okej, okej. Okej. No to będziemy mieli problem teraz. <clears throat> O, o tam muszę iść. A, no tak, o tam.
No strzelaj! Dziwnie się strzela, kurwa, w tej grze strasznie. Tym łukiem, no. No ja patrzę w górę, bo tutaj czasem, nie pamiętam na którym piętrze, ale na którymś piętrze w końcu przy sufitach mogą czasem być yy, znajdźki, które można zestrzelić albo spelem, albo łukiem, albo czymkolwiek. E, a one się nam mogą przydać później. Klimatycznie, ale czy w celach może być ładnie? Ja, ja tam nie wiem. YouTube nie wiem. Dobra, zwykłe strzały. Siup. O, i na takich trupach będą znajdźki, ale akurat ten nie miał. Okej, tam mamy iść. Ale póki co ja tam jeszcze nie chcę. Dzień dobry. Na tych kolesi trzeba uważać, bo oni zarażają kifem, nie? Oni zatruwają. Mają te swoje sztylety pokryte gównem po prostu trującym. Dosłownie gównem. Jak sobie się wczyta w opis, to jest napisane, że one są obsmarowane kałem. Żartuję, całkowicie żartuję. Wymyśliłem to, ale pewnie powiedziałem to tak <laughs> przekonująco, że na pewno uwierzyliście. O! Okej, plus jest taki, że on nie ma mnie na strzała teoretycznie, nie? O kurwa. Chyba że na blisko da mi stuna. Bo jak on zestunuje... A, zmień tą strzałę. Na ognistą. Okej, ale dostaję mini stagger, nie? Przy, przy trafieniu. Więc to jest dobra dla mnie wiadomość. Że jak już go raz trafię i będę strzelać cały czas, mogę go upierdolić. Ładnie to było w Sekiro, <clears throat> jak weszło się do świata kolesiami kopiącymi piłkami a piorunami, tak, prawda. Ja miałem mega mindfuck, jak zobaczyłem, że oni dosłownie piłkę kopią sobie, nie? Robią kapki. <laughs> Dzień dobry panu. Ja nie wierzę, że on mnie nie zaatakuje, bo on chyba, ten konkretny, nie? Jak się go nie zabije, to on tam chodzi za mną, tak się czai, udaje, że nie jest negatywnie i źle nastawiony, a tak naprawdę to... No, no, kurwa, patrz jak się chowa.
Black jeden.
No chodź.
Siemano, pozdro z Zielonolandii.
Kurwa, mało damage'u. <gasps> Bo ja ognistymi strzałami strzelam. Dobra, ale ma stagger, tylko strzelaj. Nie! On chce mnie kurwa złapać. Nie, dobrze. Okej, siemano Blaki z Zielonolandii. E, nie pytam, bo domyślam się. <laughs> Halo. Proszę zostawić Gibona. I tu są te klucze. Siup. Klucz więzienia nadziei. Drugie piętro. Dobrze, te cele też będę mógł później od... Ała, przez ścianę? Znaczy przez... Ty kurwo. Znaczy ja też mogę tak zrobić, ale... Dla mnie to legalne. Czy Ostrawę uratowałem? Eee, W pierwszym świecie tak. A z tym, że ja w pierwszym świecie tylko zabiłem ten, jednego bossa, nie? Wydaje mi się, że będziemy sobie robić po kolei mniej więcej, po troszku z, z każdego świata. Um, I kolejnym światem po tym tutaj. Jaki jest tutaj boss jako pierwszy? Fool's Idol tutaj jest jako pierwszy, czy nie? To się właśnie wybierzemy znowu do jeden dwa. I tam będzie gigant, tak? Jak on się nazywał? Nie pamiętam. Chyba, tak? Nie. Ja nie pamiętam, kurwa. Ja mam słabą pamięć, okej? <clears throat> Ostatnio mówiłem, że grałem w tę grę około pięciu razy. Help me! Eee, d, d, ale ostatni raz, jak grałem w to, to było nagrywane na YouTube'a i to było Tęcza Kappa Pride. Zobaczymy, czy działa. Eee, jak grałem ostatnio, to było ponad półtora roku temu <laughs> moje ostatnie przejście. Więc ja, ja tę grę mam krótko, bo od kiedy mam P S pięć, w tym czasie przeszedłem jakieś cztery pięć razy i potem nic całkowicie. Zobaczymy, czy działa tęcza. Łosze. Wszystkie kolory świata. Przez ciebie chyba pobiorę Demon's Souls. Proszę bardzo, pro, proszę cię bardzo. Ale przez chwilę myślałem, że nie włączę tych światełek, bo tam jedno się zbugowało, ale coś poklikałem i weszło. <clears throat> Problem w tych wszystkich tanich światłach, które się reklamują tym, że mają R G B i są programowalne, jest taki, że tam musi być jakiś kontroler, nie? I to są zazwyczaj bardzo słabej jakości kontrolery, które się psują, bugują i nie zawsze działa to tak, jak powinno <laughs> działać. E, halo? Is everything alright, my friend? Dobra. Eee, tu jeszcze nie. Czy to piżama w kraty? Mam podobną, kupowałem na wypoczynek do szpitala. Ja też tą, tą <laughs> piżamę... Tak, to jest, są spodnie od piżamy, ale mam, miałem kiedyś górę, nie wiem, gdzie to teraz jest. E, I też ją kupowałem na pobyt w szpitalu. <laughs> Identyko, stary. <laughs> Dobra, w tych, e, jak one się nazywają, w tych żelaznych dziewicach mamy szansę na dwie rzeczy. Albo na jakiś skarb w środku, albo na przeciwnika, który mnie zatruci, zatruje. Nie pamiętam, gdzie jest przeciwnik, w którym, więc będziemy chyba każdy po kolei otwierać, ale mogę w końcu tego pożałować, nie? I tu mamy skarbik. Lotos Arystokraty. Czekaj, to są te itemy, które mnie wyłączają truciznę, tak? Tak, dobra. Sobie to ustawię w razie czego, bo się jeszcze może przydać w tym zonie. Iron Maiden reference? Nie. Żelazna dziewica. Znaczy ja wiem, że, że, że to napisałeś just for fun, ale jakby ktoś nie wiedział, żelazna dziewica, o kurwa, to jest takie... To wy widzieliście przed chwilą, nie? Cofnijmy się jeszcze. To jest takie, ja chciałem powiedzieć, że narzędzie tortur, ale to tym się, tym się nie torturuje, nie? To tu się umiera. To jest właśnie taka klatka z kolcami.
Tetris podkreślenie jeden, koty są lepsze od psów ble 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 Bly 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 bly
Nie są. <laughs> W byciu gorszymi. To potwierdzam. Żelazna dziewica to jest taka właśnie klatka z kolcami, w której w, średnie, w średniowieczu zamykało się delikwenta i się zamykało. Iron Maiden to egzekucja, no właśnie. No właśnie. Wie, więc no, to jest, to jest zgon na miejscu. Prawdopodobnie nie natychmiastowy. <laughs> Tak strzelam, że tam się jednak umierało co najmniej parę minut i to mogło być kurewsko bolesne. Sobie później otworzę, nie? Dobra, i też pamiętam, że tutaj... Hello? No, niech oni... Ała. No nie mogę! Przestań mnie szankować. Ty się wydajesz podejrzany. Okej. Oj, oj, nie <laughs> chciałem tak. Mi scusi. O, proszę, ci panowie... Nie wystarczyło dla nich żelaznych dziewic, więc są po prostu w wazonach. <laughs> Mogę je zbić i ich zabić, ale mogę też po prostu zabić od razu. Bez wypuszczania. Zależy, bo niektóre miały kolce wchodzące w oczodoły. Znaczy, ale i tak, nawet jak w oczodoły, nie? To też nie jest śmierć natychmiastowa. Nie? Żeby, żeby śmierć była natychmiastowa, to coś musi wpłynąć na mózg w jakiś sposób, albo na serce, nie? Więc yy, nawet jeśli wchodziło w oczodoły, to prawdopodobnie minutkę czy dwie jeszcze się delikwent męczył, nie? Co najmniej, może dłużej, ja nie wiem dokładnie, ale nie był to instant. <clears throat> Batony wyszczuplają. Dobra, i któryś z tych na pewno. Chyba z tego wyskoczy koleś, prawda? Ja sobie już przygotuję lotos. Nie, akurat z tego nie, dobra. Pamiętam dwa naprzeciwko siebie. Hmm, czy to nie tutaj? A jednak nie. Ale wydaje mi się, że pamiętałem, że dwa naprzeciwko siebie, dwie naprzeciwko siebie dziewice były. I z jednej nich, z nich wyskakiwał koleś. Długo trwały? No, no na pewno, no. To, to mówię, to nie jest zgon instant. <clears throat> Na pień mózgu lub przysadkę mózgową, jak po prostu ktoś ci płat uszkodzi, to będzie i tak bolało. A no widzisz, no widzisz. A, to może... Może to jest to? No i zatrucie, skurwysyn. Wiedziałem, wiedziałem! Dobrze, ale był gotowy lot. O, tos. Dzień dobry. Będziemy się tak patrzeć na siebie. Zmienię to strzału na ognistą. Trafię go? Okej. Kurwa, teraz już nie. O nie, trafiam go! He! Bitch. Okej. Um, łuk w tym ranie zostanie moim chyba najlepszym przyjacielem. Tak coś kurwa czuję. Gdzieś spada, nie? Tak jest. <laughs> Kto jak był tutaj pierwszy raz, szedł przed siebie i się w to wjebał. Ręka kurwa do góry. Ja tak. I nawet nie jak tylko pierwszy raz, tylko za <laughs> wieloma razami. <laughs> S L jeden Bowrun? Trochę tak. O, klucz, dobra. Trochę tak. Teraz mogę cele otwierać, ale czy ja chcę? Dy. Które mi zostały w ogóle do otwarcia? Im więcej cel otworzę, tym większa szansa, że zdechnę, nie?
Pewnie mogę vendora otworzyć, ale chuj w to. On chyba magię sprzedaje, ale jest chyba piętro niżej. O, hello? <laughs> Siup. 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 No siupaj! Siupaj go, kurwa! Czemu nie mogę go siupnąć? Ech. Siupaj! Dziwne jest to strzelanie. Czy był Flame Lurker? Był w zeszłym tygodniu jeszcze. Cały świat drugi mamy już skończony. Jako jedyne z tych wszystkich światów. Drugi jest skończony. Anything? Aha. Siup. O! Halo! Czemu Sagra nie dostał? No strzelaj, babo! No o, o, no nie, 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 nie. Idziesz czy nie idziesz? Kolega! D. Ech, dobrze. Czy tu... Tu jest tych cel, nie? O, tu jest baba, wendorka. Całkiem brzydka. O, pani sprzedaje. Co bym od niej chciał? Ona chyba jakiś fajny, fajną broń kiedyś sprzedawała, nie? Rapier, bla, bla, bla. Czy nie, może źle pamiętam w takim razie. Katalizator drewniany. On się chyba gorzej skaluje niż mój aktualny, nie? Bełty i... Ring na duszę, który kosztuje pięćdziesiąt tysięcy dusz. Jaki najtrudniejszy boss został poza Alantem? Wiesz co, ja, mi się wydaje, że tutaj samo dobieganie do bossów będzie trudniejsze niż większość bossów. Tak mi się wydaje. Ale ja bym powiedział, że men, men, men-eaterzy, nie? Men-eaterzy będą chyba najtrudniejsi, bo ich jest dwóch, po pierwsze. Po drugie, oni mocno biją, nie? I, i to chyba będzie naj, naj, najtrudniejsze. Kto normalny kupuje wymiociny, co? Nie czujesz się, e, jakie, nie czujesz jakiegoś dodatkowego oporu w triggerach, który teraz czuję. Czuję. <laughs> Wydaje mi się, że może trzeba było w, w Demon's Souls dłużej przytrzymać i może dlatego czasami ci nie strzela. Wiesz co? Czasem ja cały czas tak samo klikam, ale czasem rzeczywiście jest większy opór, ale nie wiem dlaczego. Bo ja ciągle używam tego samego łuku, tych samych strzał i tak samo klikam. A czasem ten opór jest i wtedy nie strzela, a czasem tego oporu nie ma i leci po prostu, nie? Więc y, trochę z dupy. Y, zrobimy minutkę przerwy, ja, ja pójdę się odlać. Macie tutaj muzykę. Ale wrócę za minutkę pewnie. Jeszcze łyka wezmę, zanim pójdę, bo dawno nie brałem. <laughs> Tłumacząc kumplowi, która to prawa noga, powiedziałem mu, że jak śpi przy ścianie, to duży palec jest po <laughs> lewej stronie. O Jezu. Y, czyli ona nic nie ma dla mnie. Kij z nią w takim razie. Może mnie olać ciepłym mło- młoczem. Na tych trupach też nic nie wisi. E, gdzie był ten wend... znaczy vendor, ten... E... Okej, to jest po drugiej stronie tego. Ten magik, jeszcze piętro niżej? To się go ratuje, czy nie? Chwilę... <laughs> Co? Chwilę mnie nie było i tu przerwa. No przerwa była, no musiałem ten... Yy, siknąć sobie, co nie? Mogę otworzyć? U, mogę. E, <laughs> nie chciałem. Nie wychodźcie stąd, nie... Oni udają, oni udają, oni udają. Oni... Ała! O!
Oni udają. Oni tylko udają, że są przyjaźni. Jak tylko się przydarzy okazja, to wbijają mi plecy w nóż. Kurwi syny. Pa, ten jeszcze czeka. Aż się trząsł, tak mu się chciało zabijać. Skurwisyn. Strzelaj. O, kurwa. W ogóle... A, poczekaj, to, to... A, pokażmy na tym. Jak się strzeli spelem... O, nie tak! O, trafiłem. To się ciało całe dezintegruje, to ładnie wygląda. Ale chciałem tak, wycelować sobie ładnie. I teraz siup. I znika. Bardzo to ładne. Co nie? Mi się <laughs> bardzo podoba ten efekt znikania ciał przy strzale. Dobra. Eee, Okej. W tych dziewicach też będą przeciwnicy. Tylko nie pamiętam w której. <laughs> Eee, tej. Lotosik. Leczonko. Gotowy na wszystko po prostu. Guten tak, dobry wieczór, A D R. Eee, Okej. Ładny kolorek, taki lazurowo-niebieski. Lazurowo, to ładne słowo. Właśnie, nowego seta dostałem, nie? Możemy się w... U, magicznej bystrości? Co to robi? Brrr, magicznej bystrości. Zwiększa siłę magii. Mam taki drugi już. O. Zwiększa obronę przed magią. A obni... A, bo ten obniża i zwiększa obronę, a ten zwiększa siłę, a obniża obronę. Ha, to jest tempoty, a to jest bystrości. Teoretycznie ja atakuję moją bronią. Magią, nie? Więc miałbym więcej damage'u moją bronią. Tym, tym mieczykiem. Mój łuk też się skaluje z magią.
K D dwa trzy jeden pięć cztery, przeszedłem przemianę ubraniową i mam przyjaciół, osiągnięcie jak dla mnie bardzo duże, jak od czterech lat nie miałem kolegi.
Przemianę ubraniową? Ale nie mów, że stało się tym, jak on się nazywa. Że stałeś się... Z kogo ja tak się śmiałem ostatnio? <laughs> Jak oni się nazywali? Nie, nie, nie furasem, nie. Ci, co się w dresy śmieszne ubierają. Za tysiące złotych monet. Tu jest vendor, nie? A czy ten magik? Nie tu. Tu też nie. Tutaj? Tu jest, kurwa. Jak się do niego klucz zdobywa? Freak! Nie pamiętam, skąd się klucz bierze do niego. Drillowcy, tak. Z drillowców się śmiałem. Nie zostałeś drill drillowcem, prawda? <laughs> Wiertła. Dokładnie tak. Bo, czekaj. A, i... B, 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 czekaj, ja przyszedłem z góry. Tak? Tak, bo tu jest zamknięte. <laughs> Kurwa. E, nie jestem fanboyem, czy nie, przecinek, jestem fanboyem? Duża różnica, nie? Jak tego przecinka nie ma. To jest ogromna różnica. Ale anyway.
Femboy to chyba nie jest styl ubioru, nie? Femboy to jest po prostu... No. A no właśnie. Nie, przecinek, no widzisz, to różnica. Dobra. I teraz. A czy niżej, czy tutaj? I o nie pamiętam. Znaczy pamiętam, ale tak plus minus, tak bardzo plus minus. Zamknięte. Chuj, czyli nie tutaj, okej. Miałem nadzieję, że już klucz jakiś będę miał, ale widzę, że nie. A więc teraz nie do góry, tylko tu i tu, okej. Mogę otwierać? Mogę otwierać. Lepiej być femboyem niż drillowcem. Chyba tak. <laughs> O, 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 nie, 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 nie. Ugh. Kończą mi się mocne trawy. O, o, nie mogę. Ech. Fuck. Trafię go? Kurwa. A! Zła strzała. Ja strzelam tymi słabymi strzałami. Zmień strzały. Okej. Okay. Czeka. Dziwnie ten dźwięk działa. Ja mam wrażenie czasem, że słyszę ich zaraz koło siebie, a oni są parę metrów ode mnie co najmniej. Wypierdalaj. Ładny kolor płomienia. W ogóle tutaj, yy, znaczy, w, jak obejrzycie sobie ten gameplay z Lords of the Fallen, który był bodajże na I G N-ie, o siemano. Z jego też nie wiem, jak otworzyć. <laughs> Rydel. Rydela się chyba yy, wypuszcza, jak trzeba mieć białą tą, białą tendencję, nie? Że jak masz białą tendencję, to chyba to tutaj skupisko. Zamknij pizdę. To skupisko kamieni stąd znika, nie? A, czekaj, czy ja nie powinienem klucza podnieść skądś teraz? Tutaj? Gdzieś? W sensie by darno. Pojeb, pojeb. Czy nie? Ja nie pamiętam. <laughs> I don't remember. Nie, tak, trzeba mieć tendencję chyba, no. Też tak coś kojarzę, że, że chciałem za cholerę kiedyś to zrobić, ale chyba tylko raz w życiu miałem białą tendencję w jednym zonie i tyle. Później stwierdziłem, okej, to jest za dużo roboty, żeby sobie tendencję zmieniać.
Welcome home, good hunter.
Say hej, siemanko, dobry wieczór, dziękuję za followa. Nie wziąłem klucza żadnego. Gdzie ja klucz mam wziąć? Kurwa, nie pamiętam. Nadal nie wiem, jak ją zdobywać. Yy, chyba jak robisz komuś te... Yy, jak zabijasz bossy bez śmierci w formie człowieka. I też nie możesz ginąć w formie człowieka, nie? Bo im więcej razy w formie człowieka zginiesz, tym bardziej ci się tendencja na ciemną zmienia. Gdzie ja klucz, kurwa, ominąłem? Ja nie pamiętam takich rzeczy, no. To nie są rzeczy, które ja pamiętam. A, czy jakiś klucz tu pominąłem? Ciemniejsza lepsza? Czy ciemniejsza tendencja jest lepsza w tym, że... W sumie w niczym. <laughs> Najlepiej było mieć białą tendencję zawsze, nie? Bo wtedy masz więcej rzeczy do odkrycia i w ogóle. B. Czy ktoś pamięta, gdzie tu jest klucz? Ja się wracam teraz, ja wiem o tym, ale... No ja nie pamiętam, gdzie jakiś klucz pominąłem. Pewnie na ścianie wisi znowu. O, nie, to jest tylko napisane.
Tendencja wpływa na trudność wrogów? Serio? To nie wiedziałem nawet. To nie wiedziałem nawet. Bo ja tędy przyszedłem stamtąd. To była baba, wędorka, jo. Czy to było niżej? Nie, tu. I chuja mi ona daje. Swoim istnieniem. Powinieneś na pamięć, ta. Jak dostaniesz, kurwa, niższą ocenę niż piąteczkę z najbliższego sprawdzianu, to ci to samo powiem. <laughs> Miałeś ten materiał w zeszłym miesiącu, czemu nie pamiętasz? Czemu nie znasz na pamięć? To jest ta sama zasada, nie? Ja w te gry gram. Nie siedzę i nie wkuwam. <laughs> Żeby wiedzieć, gdzie jest każdy jebany klucz. Niektóre gry rzeczywiście tyle razy przeszedłem, tak jak Elden Ring na przykład, że niektóre itemy już na pamięć znam, nie? Bo na przykład wiem, że, że zawsze w każdym ranie po nie idę, nie? A tutaj to jest takie dla mnie, no niekoniecznie. Im ciemniejsze, tym trudniej chyba. Brzmi to logicznie. Brzmi to logicznie. Bo te klucze powinny być po drodze teoretycznie. Ja powinienem je znaleźć... Zamknij pizdę. Powinienem je po drodze znaleźć. To, ee... Nie? To nie powinien być żaden problem, nie? Więc ja po prostu ominąłem go. Pytanie, kurwa, gdzie? <clears throat> Po godzinie błąkania się po tej lokacji musiałem... A, wiem gdzie! Dobra! Jak napisałeś o błąkaniu się, to nagle mi do głowy przyszło, że chyba muszę się cofnąć na sam początek zona, nie? Do tych drzwi, o których mówiłem, że hej, później je otworzymy. Aha. Prawda czy nieprawda? Tak coś yy, mi się przypomniało. Ej, easy, ale nie muszę wstawiać, wstawać i jechać na lotnisko. A tam pisałeś, że ten, że po jakąś koleżankę jedzie, miałeś jechać, tak? Czemu nie musisz? Jak ja tu przyszedłem? <laughs> Czekaj, czy ja przez którąś celę nie przechodziłem? No, no nie. Lot jej odwołali, ojej. To pytanie, czy, czy w ogóle nie musisz przychodzić, czy po prostu się tro, trochę to opóźni. <laughs> O parę godzin. Szuka zastępczego. Przenigdy mi się żaden lot nie spóźnił. Ani nie odwołał. Ale może dlatego, że ja mało życiu, mało życiu, mało razy w życiu latałem. Nie, w sumie opóźnił się, opóźnił się jeden. Czekaj, wróciłem tu, gdzie byłem! Kurwa! Arr. Jeszcze raz, wróć balkonem. To jest balkon? To jest balkon. Wróć balkonem, wróć tutaj i... Skąd ja, kurwa, przyszedłem stąd? Ja pierdolę. Muszę się cofnąć teraz na sam początek zona. Przechodziłem przez którąś celę? Kurwa. Musisz do, Świebo... do Świebodzina iść, ale tak mi się urwało po, twoim, po twoim odcinku. Byłem gdzieś w Świebodzinie. I miałem nawet zdjęcie pod Jezusem. Pod Aragornem, przepraszam. Aragornem, czekaj. To jest początek zona. I ja się tu już cofnąłem. A, shit. Zamknij mordę. Teraz mogę to otwierać? Jeszcze nie. Tutaj też nie. Fuck. Nie, tylko tu się świeci klucz, nie? I stąd wziąłem... Ja go nie wziąłem wcześniej? Okej, mamy klucz, kurwa.
<laughs> Ja nawet nie chciałem tu podchodzić, bo stwierdziłem, hej, przecież go już podniosłem. Czyli mogłem go mieć od samego początku. Tak, tylko go nie wziąłem. Typowy ja, nie? Za karę, kurwo, zginiesz. Egzekucja w imieniu... Eee, nieważne. <laughs> Kurwa. Pierdalej. <laughs> Eee. Ja byłem pewien, że ja podniosłem ten klucz. I podchodziłem do tego miejsca i klikałem, żeby mi podniosło. Ale chyba zamiast podniesienia klucza coś innego się musiało kliknąć. No dobra, no. No może być, że tak. Właśnie nazwałeś tego Jezusa z kuszami i aha, tak, tak. Będzie ten. Będzie Jezus tutaj, prawda? <laughs> eee, pytanie, czy ja chcę go od tyłu wziąć, że tak <laughs> powiem. Czy chcę być e, badassem, który pójdzie normalnie, ale nie, chyba pójdziemy tam od tyłu jakoś. Nie pamiętam, jak tam się idzie od tyłu, ale pójdziemy od tyłu. Bo teoretycznie te, te strzały z tego Jezusa można przerolować, nie? To jeszcze nie to. Z tym, że ja nie pamiętam jak. I to jest taki timing ciasny, że pewnie umrę na strzała, a nie chcę. Bo tu jest dużo biegania, dużo zabijania po drodze. Po co sobie psuć progres, nie? Poggers. I... Zamknięte, okej, to pewnie na piętro wyżej, tak? Albo do tych drugich drzwi, ale raczej nie. Pewnie tu. Czekaj, tu? A, tu. Nie, czekaj. Czekaj, <laughs> jest dużo zakrętów, no. O! Dobrze! To gdzie ja szedłem? Ja pierdolę, no. Mam klucz piętra drugiego. Fajnie. Speedrun. Speedrun, ja się w ogóle nie pierdolę teraz, patrzcie. No hit speedrun. Fuck. O nie! Nie, wyssa mi kupę z... O. No nie ma no hita, żartowałem. <laughs> Nie pośpieszył chłopak. Bo on się odwrócił do mnie twarzą, okej? To było nie fair w stosunku do mnie. Ten się drze. Help me! Jak trafię, to umierają, nie? Ale tamtemu za szybko atak kliknąłem i machnąłem mu tylko przed twarzą. Przed mackami. I nie umarł. Czekaj, to nie tu? To tu. siedem ka dusz, ile leveli? Na pierwszym poziomie pewnie bym trochę leveli z tego miał, prawda? Okej. Kolega, proszę nie iść za mną. O nie, nie chciałem! Eee. Eee. No, jak oni się na same... Ja nie wiem, jak oni się na... na... O, halo? Kolega? No, nie mogę machnąć moim... Eee, halo. Wypierdalaj. No strzelaj!
Kurwa mać. Dlaczego nie levelujesz? Misiu Pysiu i wszyscy inni, którzy się zgromadzili tutaj. I pierwszy raz widzą takie połączenie literek i cyferki. S L jeden. Oznacza to Soul Level jeden. O kurwa, nie podchodź do mnie! Kurwa, ty. Nie, nie. S L jeden oznacza Soul Level jeden. Przejście gry na poziomie pierwszym, bez levelowania, bez wbijania żadnych poziomów wyżej. To nie tu. O nie. Ech, gdzie to się szło? Więc tak, na tym to polega. Żeby się nawkurwiać, mając pierwszy poziom i spróbować przejść grę. Zajebiście bardzo szanuję, że wymyśliłeś takie trudne i oryginalne w grach From Softu, a nie jakieś no-hit run dla dzieci. Dokładnie tak. Nie no, oryginalne to to nie jest, oczywiście, że nie. Ale trudne jak najbardziej. Mogę to tworzyć w końcu? Mogę. Ale trudne jak najbardziej. Srebrny diadem. Fajnie, że już taki mam i mi się w ogóle nie przyda. Gdzie to się kurwa skrę... No i teraz... A, pieprzone tutaj, tak? Czy ja stąd przyszedłem? Ja nie wiem, ja nie pamiętam. <laughs> Całkowicie nie wiem, gdzie jestem. Tu są dwa korytarze jakby i każdy z nich ma chyba trzy poziomy wysokości? Nie no, byłem tu. Ma chyba trzy poziomy wysokości ee, i... Idzie się zgubić. To jest trochę jak te, jak y, archiwa Sifa, nie? W Dark Souls jeden. Tylko że tu się schody przynajmniej nie ruszają, ale za to ty się ruszasz po schodach i kurwa... Czekaj. Nie, nie wiem. Nie wiem. Wypierdalaj.